No, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy. Kilkanaście minut temu pojawił się film, który pokazuje nam chyba nową postać, nie jestem pewien, nie oglądałem go jeszcze, dlatego stwierdziłem, że obejrzymy go sobie razem na odcinku i pogadamy sobie na temat tych zmian. Generalnie mówiliście mi, że pod poprzednim odcinkiem z tej serii, ponieważ to jest jako taka seria, że oglądamy sobie e, film, jak tych dwóch typów sobie gada, e, mówiliście, że sporo rzeczy ominąłem, dlatego teraz postaram się nie ominąć nic.
All right, welcome to Brawl Talk.
Puszczamy to i lecimy.
Summer is over. Get back to work.
No, także tutaj, tutaj gadanko. O, dobra, witamy, witamy.
Hello and welcome to Brawl Talk. We've got a quick update.
Tutaj nic ciekawego wam nie powiemy. O, mam nową postać w tle!
Why don't you tell us what's in it?
<laughs> Jakieś radio!
New skins and star points improvement.
O, i skin do Leona będzie.
So could you tell us a bit of the new brawler?
Jakieś radio!
Yes, so the new brawler is called eight bit. He's a little arcade machine that will run around the battlefield shooting a laser.
eight bit. Wygląda jak radio.
And he's super tanky. He's uh, quite slow, wouldn't you say?
Jest bardzo tankowny, jest bardzo wolny,
Super slow. I think it's the slowest brawler ever.
He's by far the slowest brawler.
najwolniejszy brawler podobno.
He's got feet made of cement, or I don't know what arcade machines are made of.
Ale bije podobno sporo.
It's very old, you know.
It's very old.
Automat do puszek w Brawl Stars.
But his super is really neat. He's got a turret he can throw on the battlefield, and any brawler on your team within this turret's range gets a damage boost.
Świetna sprawa. Ściszę trochę, żeby wam tego nie zagłuszać. Um,
And also, he will be in the trophy royale at six thousand.
Okej, będzie zostawił jakiegoś damage boosta i będzie odblokowania za sześć tysięcy puszek, czyli znowu go nie będę miał i znowu będę musiał no life iść farmić te sześć koła puszek.
The one. So if you're above six thousand, you get eight bit for free. And he's really, really fun to play.
Dobra, będę to robił oczywiście.
We had a good time with him playing gem grab, going around.
Fajnie, że robią coś dla graczy, którzy grają długo w tą grę.
Uh, you just gotta watch out because Crow is super speedy, and you are not gonna be able to chase him.
Naprawdę szanuję to fest. O, i zobaczcie, że jest bardzo wolny, ale bije duży damage i jest bardzo tankowny.
You can't outrun him. We've got two skins coming at you. The first is one the community's been asking for for a long time.
Mamy dwa nowe skiny,
It is Shark Leon.
o które prosiło community. Mamy Shark Leona.
Coming with the update.
O kurde, kupuję od razu, jak wchodzi.
In addition, we've got one more skin.
Jest kozacki. Podoba mi się.
Yeah, and it, let's see if you get the reference.
Napiszcie w komentarzu, czy chcecie film z prezentacji tych skinów, bo na postać niestety
It's kind of old, but it's just...
It is called eight bit Classic.
nie będę miał możliwości.
In addition, we've got two Star Point skins, but first, let's talk about the Star Point improvements.
O, i wychodzi skin do postaci, która, która wychodzi od razu i to jest akurat spoko bardzo. Okej, mamy jakieś ulepszenia star pointów.
Yeah, so we heard your feedback about not getting enough star points.
Czyli tych niebieskich, znaczy różowych, tych różowych monet.
So now we add more ranks, which means more star points. And all the information is, uh, in the game, so you can just click on the rank icon and you can see like how many star points we will get by the end of the season.
Wszystko będzie w gierce, ale jeszcze tego nie ma. No. Podoba mi się, że teraz gadają i to, no w sensie...
So a lot more star points are coming at you after this update. I know those of you in the hunt for Golden Bo might be getting really close.
W sensie jest to dużo lepiej zrobione niż ostatnio, tak powiem. Zobaczcie, to oni gadają i to leci w tle.
Finally, let's talk about the Star Point skins.
Szanuję, że naprawdę zmienili formę tego, bo ostatnia forma mnie tak denerwowała, że teraz w zasadzie mogę sobie to puścić po prostu i słucham.
First, we have a Star Piper skin.
Dobra, coś zmieniają z Piper.
Star Piper skin, which means that she got a...
Remodel. Finally, you guys have been asking for months.
Dostaje remodel. Piper dostaje remodel.
We've got a Piper remodel coming at you with this brand new skin in the Star Shop.
Czyli będzie totalnie inaczej wyglądała.
The last skin we have is for Tara.
No. I mam ostatnią rzecz.
Also be in the Star Shop.
I mamy skin do Tary.
We don't have a name yet. We're still guessing. It might be Aquara Tara.
Nawet okej, aczkolwiek taki bardzo...
Likes that name.
You, you really want to.
Nawet ładny, nawet spoko jest.
It's just me. No one else likes it. Write it to us In the comments what the name should be, and maybe we can make it happen.
No i to jest chyba tyle. Tak? Nie, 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 jeszcze minutka została.
And we just recently announced our Brawl Stars World Championship. So if you think you've got what it takes and have a couple friends, go apply to join a qualifier.
Okej, będą Mistrzostwa Świata w Brawl Stars, czyli nic dla mnie ponownie.
They're happening all over the world.
Będą jakieś e, otwarte kwalifikacje, będą online, będą regionalne, znaczy regionalne finały, czyli Europa, Ameryka i tak dalej.
If you don't think you got what it takes, be sure to tune in because it's amazing seeing these pro players play Brawl.
Nice. You think you could win?
Not a chance.
So that's it for this Brawl Talk, and of course, check on our
No i to tyle, moi drodzy. Także powiem wam szczerze, że plus na pewno za to, że zmienili formę prowadzenia tego, to mi się akurat bardzo podoba. Nawet łapkę w górę to, to zostawię, tak samo jak wy możecie zostawić łapkę w górę obok. Eee, no i co, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa.